To, co się stało na, na turnieju Djokovica, to <laughs> oczywiście przestraszyło wielu tenisistów. E, I wydaje mi się, że może to jest trochę za wcześnie na, na taki, taki duży turniej.
Wiadomo, jaka jest sytuacja na świecie. Ponadto jeszcze dochodzi tutaj teraz bardzo ścieśniony kalendarz turniejów, czyli od razu po U S Open oni muszą wszyscy wracać na korty ziemne i przygotowywać się do Roland Garros w Paryżu, więc to też nie jest bardzo dobre dla zdrowia, dla ciała. Przykład Rafael Nadal, który stwierdził, że dla niego to jest za dużo i U S Open, i, i, i Roland Garros. W stu procentach się z nim zgadzam, tak reaguje ciało na zmianę nawierzchni, tym bardziej, że jest już troszeczkę wiekowym zawodnikiem i stwierdził, że dwóch wielkich szlemów nie jest w stanie zagrać. Jest, jest kontrowersyjny, szczególnie tam jeden zapis, nawet dwa zapisy e, mówią, że nawet jeżeli wina będzie po stronie organizatorów, to oni nie ponoszą żadnych odpowiedzialności, co jest absolutną bzdurą. E, po drugie, jest ten drugi zapis jest taki, że ta umowa zawodnik podpisuje na zawsze. Nie rozumiem tego zupełnie. E, jest dosyć kontrowersyjny.
Dla tych tenisistów, którzy są niżej w rankingu, no to na pewno jest duża szansa na ich zdobycie, zdobycie punktów, dużej ilo-, du-, dużej liczby punktów oraz, no, powiedzmy jakichś <laughs> pieniędzy, których oczywiście, no, nie mogli zdobywać poprzez to, że nie odbywały się w ogóle turnieje, więc, więc myślę, że akurat jeżeli chodzi o tych niżej notowanych zawodników, to jest no, słuszna decyzja pod kątem oczywiście sportowym, a czy zdrowotnym, no to nie wiem, to oczywiście to każdy podejmuje decyzję <laughs> samodzielnie.
Ten tenis w związku z tym, że to jest sport globalny, najbardziej ucierpiał na, na tej pandemii i trzeba jakoś go zrestartować, zachowując wszystkie możliwe środki ostrożność, ostrożności. Już jest teraz zapaść, już sponsorzy się wycofują, jest tych turniejów naprawdę bardzo mało, więc jeżeli jest jakakolwiek szansa, żeby jakikolwiek turniej A T P się odbył, szczególnie jeżeli jest to wielki szlem w Nowym Jorku, to, to trzeba na siłę to zrobić.
Na pewno nie będziemy mieli sytuacji takiej, gdzie z U S Open jest mnóstwo wycofań z powodu kontuzji. Zawodnicy nie będą zmęczeni, zmęczeni meczami, ich organizm nie będzie <laughs> narażony na kontuzję. Może to być bardzo ciekawe, bo będą wypoczęci i mogą mieć naprawdę dobre mecze.
Moim zdaniem pierwsze rundy U S Open będą pewną w sobie loterią i zobaczymy, kto jak przepracował te, te miesiące pandemii, kto i kto pierwszy jak gdyby złapie tą formę swoją najwyższą.